Praktycznie każdy system potrafi harmonogramować wstecz, czyli od daty, na którą oczekuje klient realizacji naszego zamówienia, harmonogramuje wstecz, czyli rozpoczyna produkcję najpóźniej jak to możliwe. Większość systemów potrafi wstecz i do przodu, czyli od na przykład jutra, kiedy najszybciej jestem w stanie to wyprodukować. Jest również taki kierunek harmonogramowania pierwsze wstecz, drugie w przód. Jeżeli wychodzą daty wsteczne, przełącza się do przodu. Mało systemów to realizuje, ale też bardzo mało w praktyce firm z tego korzysta, ponieważ nie jest to do końca takie praktyczne. Natomiast ja znam system, który potrafi dynamicznie zmieniać kierunek harmonogramowania. Tak, dobrze Państwo usłyszeliście. Dynamicznie. I takim systemem jest właśnie HAL A P S. Żeby to Państwu pokazać, to przygotowałem taki model i postaram się go tutaj pokazać. Mam, w tym modelu mam trzy pozycje, trzy różne pozycje do wyprodukowania, jakąś podstawę stalową, chromową, alfa o różnych bokach. Tutaj ja pokażę, jak to tutaj wygląda od strony B O M-u, żebyście Państwo mogli zobaczyć. O, to taki krzyżaczek tutaj, tak? Druga to jest podstawa chromowa o równych bokach, więc jak sobie popatrzymy tutaj, to ona właśnie wygląda w taki sposób, ma równe boki. I trzecia to jest taka taboretowa, po prostu różni się wymiarami, ale fizycznie są to trzy różne pozycje, które tutaj obserwujemy. Trzy różne pozycje do wyprodukowania, a tak naprawdę ja się skupię na procesie chromowania tej. Załóżmy, że ten krzyżak został gdzieś wyprodukowany. Skupię się na tym, żeby go odpowiednio przygotować do chromowania. Najpierw poprzez frezowanie, potem różne obróbki otłuszczania i tak dalej. Następnie operacja chromowania, wykańczania i pakowania. Tak, żeby to nie wyglądało zbyt skomplikowane na gancie. No dobrze, ale patrząc, bo celem jest pokazanie tego dynamicznego kierunku harmonogramowania, pokażę najpierw, co by było, gdybym spróbował te trzy zlecenia zaharmonogramować, no powiedzmy wstecz. Powiedzmy wstecz, czyli zrobię wstecz, czyli on będzie działał od terminu, na kiedy klient oczekuje. Proszę, klient oczekuje żądana data realizacji trzydziestego pierwszego siódmego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Więc najpierw spróbuję zaharmonogramować to wstecz i zobaczymy, co on tutaj zrobi. No, zakładając, że od tego momentu właśnie zaczyna. Więc tu mam mój trzydziesty pierwszy. Proszę, trzydziestego ukończył produkcję, tak żeby wszystko dociągnąć. No mamy tutaj na frezarce jest jakaś dziura, na wannie do chromowania są dziury, kiedy to jest zasób wsadowy i pewnie fajnie byłoby ten wsad ułożyć. Później na stanowisku do wykańczania ich nie mam i tu na pakowaniu ich nie mam. Dobrze, spróbujmy teraz zmienić kierunek. Zobaczymy, co się stanie, jeżeli ja zrobię, że zaharmonogramuję to do przodu.
No to prawdopodobnie, jak się można domyślić, uruchomi tą produkcję najszybciej, jak to jest tylko możliwe. No i będziemy czekali być może z pewnym zapasem, który może za szybko został wyprodukowany, ale taki, taką regułę przyjęliśmy. No i on zaczął tutaj produkowanie tego tak szybko, jak to możliwe. Tu mamy, nie mamy dziur na frezarce, mamy dziury na wannie elektrolitycznej i trochę na pakowaniu. No tutaj powiem tylko, że H A L ma fantastyczną funkcjonalność, bo ja mogę sobie na przykład powiedzieć, że słuchaj, ale ty mi zacznij harmonogramować to na przykład od dwudziestego ósmego, od dowolnej zadanej daty to harmonogramowanie w przód. Dlaczego ja tak o tym mówię? Bo harmonogramowanie w przód ma dużo, dużo więcej zalet niż harmonogramowanie wstecz. Ja, ale może o tym poświęcę jakiś dodatkowy filmik. Nie jestem zwolennikiem harmonogramowania wstecz, ponieważ nie wykorzystuję ten kierunek dobrze moich zasobów. No dobrze, ale ja tutaj zrobiłem od zadanej daty, od dwudziestego ósmego, tak żeby pokazać, że również się z tym jestem w stanie zmieścić. Ale chcę pokazać coś innego, że jeżeli właśnie, i po to jest ten filmik, że jeżeli załóżmy, że ja tutaj sobie powiem, że no od tego powiedzmy szesnastego zostawię, że ja nie chcę do przodu, nie chcę do tyłu, tylko a pokalkuluj, drogi Halu, co ty byś zrobił, nie? I może w tym momencie będę umiał lepiej wykorzystać ten mój zasób wsadowy, no bo w tej chwili jakby ktoś tak popatrzył na to, to powie, panie, to jest fajne to, co tutaj jest, tak? To jest fajne, ale tak chromownia nie pracuje. To jest lipa. Ktoś mi powie, że to jest lipa. To, to, to nie tak powinno wyglądać. I niestety będę musiał się z nim zgodzić, że pewno każdy będzie chciał, żeby ten wsad tutaj jakoś połączyć. Żeby go połączyć, ten wsad. No ale żeby połączyć ten wsad, no właśnie, to... No to spróbujmy, zobaczymy, co H A L z tym zrobi. Więc dajmy mu to zadanie, że wprowadziliśmy mu dynamiczny, kier-, dynamiczny kierunek harmonogramowania w tej chwili i nie powiedzieliśmy mu do przodu, do tyłu, tylko masz punkt podziału i zacznij myśleć, co byś w tym punkcie podziału zrobił. Takich punktów podziałów mogę wprowadzić w zasadzie nieskończoną liczbę. No dobrze, i co zrobił? I H A L powiedział, proszę bardzo, ułożył mi ten wsad w punktu podziału i dostosował całą resztę. I całą resztę dostosował. W zasadzie no mam tutaj na pakowaniu jedyne takie dziury, no, które pewno z tytułu szybkości operacji i tak małej ilości zleceń będą trudne do załatania, chociaż mógłbym tutaj na przykład powiedzieć, że yy, no, wprowadzę tak na szybko jakieś nakładkowanie, tylko tu są tak krótkie czasy, że to nie jest jakoś tam szczególnie zasadne, ale powiedzmy, że zrobimy, że jest jakieś dziesięć punktów podziału, po piętnaście sztuk, ma przekazywać do pakowania. Na razie zrobię to tylko na tym pierwszym indeksie, żebyście Państwo zobaczyli, jaki będzie efekt tego wszystkiego.
Że tutaj jeszcze może zminimalizuję te dziury, które tutaj gdzieś powstają. To są bardzo złożone obliczenia, mamy zasoby wsadowe, mamy tutaj jednocześnie nakładkowanie. No system powiedział, że tutaj będziemy wypuszczali w pewnych ilościach, żeby nie czekać, aż się skończy całe zlecenie, tylko puścimy to równolegle. No tutaj z chromowni nie możemy, bo to leży w wannie elektrolitycznej, tak, w wannie tutaj, w której chromujemy to. No właśnie, ale proszę zobaczyć, że system sam skalkulował to. Sam skalkulował, potrafił wprowadzić dynamiczny kierunek harmonogramowania. I tego żaden system dostępny na rynku nie potrafi. To jest gigantyczna, naprawdę gigantyczna przewaga tego systemu, wprowadzanie dynamicznego kierunku harmonogramowania. Jeżeli wydaje Ci się to ciekawe, to może tak, po pierwsze zostaw lajka, <laughs> jeżeli nie sprawi Ci to większej trudności. A jeżeli chcielibyście Państwo coś zasymulować na swoich danych, to ja zapraszam do kontaktu. Dziękuję bardzo, Janusz Pieklik.